Synek, no ładnie, a zwierzętka to wy tu zwierzątka jakieś macie, czy nie? Jakieś rybki, nie wiem.
A, niedługo będziemy kota kupować. Pokażę mamie zdjęcie.
A co ty myślisz, że co, że ja kota nie widziałam? Wczoraj do sklepu autem jechałam, to czy po drodze czepnęłam?
Nie takiego. O, proszę.
Aż czekaj, czekaj, bo ja to muszę.
O Matko Boska. Synek, gdzie to ma wlot? Gdzie wylot? Ja by się chciała czasem przytulić, to się można nieźle oszukać.
Turkmeński kot pustynny. Niebieski. Aldona wybrała, bo będzie nam do zasłon pasował.
Ty, a ta twoja to, no, no, to jak ona tam ma?
Aldona!
Patrz, a ojciec cały czas Alfona i Alfona. Synek, a ja sobie tak myślę. <clears throat> Ile wy już tutaj razem pod tym jednym dachem se żyjecie?
Drugi rok.
No to może byście sobie się pożenili, synek, bo to tak nie po Bożemu. Żyjecie, mieszkacie pod tym jednym dachem. Jak ci się podoba ta Aldona, jak ci pasuje, to się żeń. Bo to cię później w lata wpędzi i kopnie. O, no. Synek, to tak jest z tymi dziewczynami. Teraz to jedna taka, druga śmaka, trzecia owaka, a później to i tak się robi wszystko jedno i to samo. I tak każda będzie gruba. Synek, teraz przed ślubem to każda ci będzie marchewki i sałatkę jadła, a później to kartofle będzie wpieprzała. Także synek, ja ci dobrze radzę. Nie patrz po chudości, wiesz, grubą to ci nie zgrubieje. A gruba to nawet przeze mnie rekomendowana jest.
Ślub to wiejski zabobon. My tworzymy związek partnerski.
Jaki?
Partnerski! Kradoks urodzi się w maju.
Co ci się urodzi w maju?
Kradoks! Mój syn.
Żeście dziecko jak jakiś granulat nawozowy nazwali? To już nie lepiej tak po Bożemu, Jasiu, Stasiu, Władziu!
Mamo, jesteśmy w Europie. Trzeba się z tej naszej przaśności otrzepać. Ha, już mamy umówiony do porodu basen z delfinami w Kalifornii.
Z kim?
Z delfinami.
Synek, a to nasza jakaś rodzina jest? To chyba z ojca strony.
Nie. Ryby. Ssaki właściwie.
Setsu!
Jakże często my dorośli mówimy, że ta dzisiejsza młodzież to do niczego. Szanowni Państwo, to cudowna, wspaniała młodzież. Duże brawa! Szanowni Państwo, jeżeli my dorośli stworzymy tym młodym ludziom warunki do tego, by mogli rozwijać swoje pasje, by mogli rozwijać swoje zainteresowania, to efekty są. I musicie Państwo uwierzyć, że każde dziecko jest czy ma talent, ale albo jeszcze nie spotkało na swojej drodze osoby dorosłej, która by odkryła ten talent, nauczyciela, wychowawcę, rodzica, albo jeszcze sama też nie wie, że ten talent ma. Dlatego też życzę, żeby Państwa dzieci spotkały na swojej drodze nauczycieli z pasją, ludzi dorosłych z pasją, tych, którzy będą stwarzać warunki, a oni naprawdę nam odpłacą i nie będziemy mówić, że ta dzisiejsza młodzież to do niczego. Państwa, yy, ja otrzymałem wczoraj Muszę sobie okularami pomóc, bo to, to już nie ten wiek. Listę rankingową wniosków o przyznanie stypendium dla uczniów szkół ponadgimnazjalnych w ramach projektu Program stypendialny dla uczniów szczególnie uzdolnionych z terenu województwa podkarpackiego w roku szkolnym dwa czternaście dwa piętnaście realizowanego w ramach programu operacyjnego Kapitał Ludzki. Z przyjemnością chciałem Państwa poinformować, że dziewiętnastu uczniów naszej szkoły otrzymało stypendium dla uzdolnionej młodzieży województwa podkarpackiego w kwocie trzech tysięcy złotych. I pozwolicie Państwo, że odczytam listę tych, którzy te stypendia otrzymali. Paulina Skirak, klasa druga D. Lucyna Sycz, klasa druga D E G. Magdalena Kopciów, klasa druga D. Patrycja Różańska, klasa trzecia D. Konrad Kuźniar, klasa pierwsza B D. Agnieszka Szczepanek, klasa pierwsza B D. Katarzyna Kopa, klasa trzecia D. Barbara Linek, klasa trzecia D. Aleksandra Syryło, klasa pierwsza C. Gabriela Mączka, klasa trzecia D. Aleksandra Ślusarz, klasa trzecia T G. Wojciech Terech, klasa trzecia D. Jolanta Gorej, klasa druga D. Magdalena Gałka, klasa pierwsza B D. Gabriela Świątek, klasa pierwsza T E G. Magdalena Rebizant, klasa pierwsza C. Sara Sztandera, klasa druga B. Patryk Harysz, klasa druga D. I Pamela Ozimek, klasa druga B. Serdecznie gratuluję rodzicom i uczniom.